Sytuacja Zehry i Ömera wydaje się być beznadziejna. W trzysta pięćdziesiątym siódmym odcinku Więźnia Miłości ciotka Cewrije postanowi porozmawiać o nich z Salimem.
Sprawdź, co się wydarzy w trzysta pięćdziesiątym siódmym odcinku serialu Więzień miłości. Zehra (Hazal Subasi) powiedziała Salimowi (Ali Çoban), że chce rozwieść się z Ömerem (Erkan Meriç).
Z kolei Ömer, widząc, jak jego żona męczy się psychicznie, powiedział jej, że zgadza się na rozwód.
W trzysta pięćdziesiątym siódmym odcinku serialu Więzień miłości Zehra mówi Cewrije (Neslihan Gunaydin) o rozwodzie.
Ciotka jest wzburzona. Zamierza na ten temat porozmawiać z Salimem, odwiedza go w warsztacie.
Zehra oddaje Ömerowi pierścionek, który dostała od Bahszende. On jednak nie chce go przyjąć i mówi żonie, że pierścionek powinien zostać z nią do końca jej życia.
Nihat, Aykut Igdeli i Ayse, Yaprak Durmaz zamierzają udać się na walentynkową kolację.
Nihat proponuje, aby poszli z nimi także Zehra i Ömer. Gdy Cewrije chce wyjść od Salima, ojciec Zehry niechcący łamie klucz w zamku.
Więzień miłości odcinek trzysta pięćdziesiąty siódmy w poniedziałek, trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku o godzina siedemnasta dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T V.